Króluj nam Chryste, dzień dobry Państwu, z tej strony Damian Danielak, obywatele nieba kropka p l. Na samym początku chciałbym podziękować wszystkim darczyńcom, którzy dokonują wpłaty na nasz portal. Jeśli ktoś z Was chciałby się do tego dołożyć, no to możecie to zrobić. Link niżej w opisie filmu. Klikając tam możecie postawić mi w cudzysłowiu kawę. Ale przejdźmy do tematu, jaki chciałbym omówić. Moi kochani, dawno nie nagrywałem nic na temat mormonów. Co prawda bardzo daleko mi do ich doktryny, do ich wierzeń, do ich praktyk, ale jest to wyznanie, które, no muszę przyznać, jest bardzo fascynujące, ma bardzo rozbudowany system wierzeń, ma też już jakąś historię, jakąś tradycję i sądzę, że jest to temat bardzo ciekawy. Na moim kanale poruszałem już temat mormonizmu, gdzie też na przykład konfrontowałem treść Księgi Mormona z Biblią, czy też ukazywałem no, bardzo niską wiarygodność tej księgi, gdzie rewelacje w niej opisane tak właściwie nie mają żadnych potwierdzeń w historii, w archeologii. Jak ktoś chce, to polecam te filmy. Niemniej postanowiłem nakręcić ten film, bo Polacy mają jakieś tam stereotypy związane z mormonami. Mormoni pojawiają się w filmach amerykańskich, ale bardzo mało o nich wiemy i czy oni w ogóle są chrześcijanami. Na tym chciałbym się tutaj głównie skupić. W ogóle skąd wzięli się mormoni? Założycielem mormonizmu był niejaki Joseph Smith, który, któremu miał się objawić niejaki prorok Moroni. Miał mu wskazać pewne tablice, które Smith przetłumaczył z języka staroegipskiego, egipskiego reformowanego. Notabene do dzisiaj nikt nie odkrył istnienia w ogóle takiego języka i spisał je właśnie w Księdze Mormona, treść tych tablic rzekomych, które znalazł. I co opisuje ta księga? Bo ona obok Biblii jest uznawana przez wszystkich mormonów. Jeszcze na długi czas przed odkryciem Ameryki przez Kolumba, jeszcze nawet przed narodzeniem Jezusa Chrystusa, wiele, wiele wieków.
Pewna grupa Żydów miała z Izraela dopłynąć do Ameryki, właściwie na, do obu Ameryk, prawda? Nazwijmy to kontynent amerykański, tak umownie, prawda? Mieli to być Lehi, Nefi, Laban, Lamuel, Zoram oraz ich żony. Mieli oni tam y, mieć potomstwo i tutaj przyczynili się do powstania y, potężnej cywilizacji, y, których, której istnienia no, archeologia, historia absolutnie nie, nie potwierdza, ale właśnie Księga Mormona ma tutaj opisywać różne wydarzenia, jakieś tam walki, wojny, budowanie jakichś tam świątyń, yy, których oczywiście do dzisiaj yy, nikt, yy, nikt nie znalazł, yy, nawet pozostałości. Yy, no ale mamy tutaj właśnie yy, tego typu wydarzenia przed Chrystusem, również yy, po Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Księga opisuje to, że Jezus Chrystus miał tam się właśnie objawiać w Ameryce, prawda? Miał się tam też objawiać Indianom, więc <clears throat> widzimy, że no tutaj jest dość grubo. W tej księdze też znajdziemy pewne nawiązania do Biblii, pewne treści z Biblii zostały jakby skopiowane, by nie powiedzieć są, no nie chcę powiedzieć plagiatem, ale jest to pewna też kopia Biblii, ale też znajdziemy wiele treści, które są <clears throat> z Biblią sprzeczne. Choć przyznam Wam, że tą książkę jako taką wyssaną z palca historyjkę, ale no mimo wszystko czyta się dość, dość dobrze. Przynajmniej jeśli chodzi o, o moją ocenę. No i w co w ogóle wierzą ci Mormoni? Tutaj też ważne jest to, by wiedzieć, że Mormoni nie są jednolitym ruchem religijnym, że są różne nurty. Jak nie ma na przykład czegoś takiego jak jeden kościół protestancki, mamy różne nurty protestantyzmu i nawet jak mamy odłam zielonoświątkowców, to też są różne nurty zielonoświątkowe, aczkolwiek jeśli idzie o zielonoświątkowców, to tam nie ma jakichś tam wielkich różnic, ale są, prawda? I mamy różne denominacje zielono, zielonoświątkowe w samej nawet Polsce, na przykład Kościół Boży w Chrystusie, Kościół Zielonoświątkowy w R P, Chrześcijańską Wspólnotę Zielonoświątkową i tak dalej, i tak dalej. I podobnie jest z Mormonami, aczkolwiek trzeba przyznać, że jeden nurt liczebnie dominuje. Jest to Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, ale są też inne nurty, jak na przykład mm, Społeczność Chrystusa, czy, uwaga, fundamentalistyczny Kościół Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich. I ten ostatni jest bardzo mm, ciekawy. Na temat mormonów panuje taki pogląd, że powszechnie pra- praktykują oni wielożeństwo. Otóż nie. Z początku ruchu mormońskiego to było bardzo powszechne, faktycznie to występowało. Dziś mormoni tego zaniechali, szczególnie ten główny nurt, aczkolwiek wspomniany przeze mnie fundamentalistyczny Kościół Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich, liczący około dziesięć tysięcy osób, faktycznie praktykuje do dzisiaj wielożeństwo. Ale czy mormoni są chrześcijanami? No, niektórzy religioznawcy zaliczają ich do chrześcijan, też nawet Świadków Jehowy zaliczają do chrześcijan, ale ja absolutnie ich do chrześcijan bym nie zaliczył, nawet pod takim względem religioznawczym, podobnie jak Druzów nie zaliczyłbym do muzułmanów. Co prawda Druzowie wyłonili się z islamu, z szyizmu, ale muzułmanami de facto nie są. I podobnie mormoni. Wyłonili się z chrześcijaństwa, sporo od chrześcijaństwa zapożyczyli. Też można śmiało powiedzieć, że ich etyka jest zbliżona do etyki szeroko rozumianego chrześcijaństwa, ale chrześcijanami de facto nie są, bo już mamy obok Biblii jakieś inne objawienie, chociaż też mamy powiedzmy kościoły, gdzie też jest jakieś inne objawienie. Kościoły, nazwijmy to szeroko rozumianego chrześcijaństwa. Adwentyści mają tam prorokinię Ellen White, Wielki Bój i tutaj też z tej księgi wynikają pewne doktryny, których w Biblii nie znajdziemy, na przykład wiara w jakiś tam sąd w świątyni, która jest w niebie, prawda? Biblia nic o tym nie wspomina, adwentyści w to wierzą. Mariawici mają tutaj objawienia mateczki Kozłowskiej, która spisywała swój dzienniczek. No, katolicy też tam mają różne jakieś tam objawienia fatimskie, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No, protestanci to już tutaj y, trzymają się twardo zasady sola scriptura, y, Biblii, y, też taki do, do tradycji mają specyficzny stosunek. I też właśnie jeśli idzie o mormonów, to mają Biblię, mają Księgę Mormona, mają też inne księgi, ale te księgi nie są uznawane już przez wszystkie odłamy, na przykład Perła Wielkiej Wartości albo Doktryny i Przymierza, zwana również Nauki i Przymierza. Kościół Chrystusa, obszar świątyni, no, który jest zaliczany do ruchu mormońskiego, już na przykład tych ksiąg nie uznaje, prawda? Trzymają się Księgi Mormona i, i Biblii. I tam te kościoły mormońskie też tam mają jakąś tam różną hierarchię, jakichś tam prezydentów, nieprezydentów. Ale też co praktykują mormoni? I dlaczego ich nie uważam za chrześcijan? No, chrześcijanie mają jakieś tam wyznania wiary, na przykład apostolskie wyznanie wiary, nicejskie wyznanie wiary. I na przykład to, co charakteryzuje chrześcijan, to wiara w Trójcę. Chrześcijanie wierzą w Trójcę. I no, mormoni, ja się z tym spotkałem, też tutaj pewien mormon na Facebooku zapewniał mnie, że wierzy w Trójcę, że wierzy w Boga Ojca, w Syna Jezusa Chrystusa i w Ducha Świętego. Ale na ich stronie internetowej nawet znalazłem informację, że no, niby tam wierzą w Trójcę, raczej nazywają ją nie Trójcą Świętą, ale Trójcą Boską, ale sami przyznają, że zupełnie inaczej naturę Trójcy rozumieją, bo to de facto nie jest Trójca. Bo faktycznie no, wierzą w Boga Ojca, w Jezusa Chrystusa, wierzą w Ducha Świętego, ale nie jest to jeden Bóg w trzech osobach, ale właściwie trzech różnych bogów, którzy tam ze sobą współpracują, prawda? I no umownie nazwano ich Trójcą, więc tak właściwie to jest tryteizm. Tak właściwie to jest tryteizm, więc e, nie można powiedzieć, że mormonizm to jest wiara w jednego Boga. E, no poruszyłem temat wielożeństwa. U mormonów też jest obowiązkowa dziesięcina, skąd, stąd też mormoni jako związek wyznaniowy są bardzo, jako powiedzmy ruch. Tak? Kościoły mormońskie są bardzo, bardzo bogate, ale też jeśli idzie o naturę Boga, no to już ten główny nurt Kościół Jezusa Chrystusa w świętych dniach ostatnich, w skrócie L D S, nie, nie mylić z L S D czy z S L D, no wierzą, że na przykład Bóg Ojciec ma cielesną naturę. No, chrześcijanie to tak krzywo będą na to yy, spoglądać. Ale już na przykład chrześcijanie absolutnie nie zgodzą się z tym, że Jezus Chrystus i Lucyfer to bracia. Słuchajcie, no to już jest dość mocna <laughs> różnica odróżniająca chrześcijan od mormonów, prawda? Mormoni również praktykują chrzest za zmarłych. No, chrześcijanie no nie będą się tutaj z tym zgadzać. O ile na przykład protestanci wierzą w zbawienie z łaski przez wiarę, o tyle no, katolicy powiedzą, że tutaj też jest łaska, ale tam trzeba mieć jeszcze tam zasługi. Chociaż jak z różnymi katolikami rozmawiam, to niektórzy nawet po protestancku wierzą, a niektórzy mówią, że no, na zbawienie trzeba zasłużyć. To jednak u katolików no, jest to, że łaska Boża do zbawienia koniecznie potrzebna. No, u mormonów to jest jeszcze dużo, dużo mocniej, jeśli chodzi o zasługi, o e, czyny, by być zbawionym. W ogóle ich soteriologia, czyli nauka o zbawieniu, jest niesamowicie e, skomplikowana, e, bo też jeszcze tutaj w ogóle wierzą w preegzystencję dusz, gdzie chrześcijanie raczej w to nie wierzą. Wiem, że tam Orygenes coś tam yy, kombinował tutaj, ale no, chrześcijanie no, ostatecznie odrzucają tutaj preegzystencję dusz, a przynajmniej no, nie zajmują się tym tematem, a mormoni mają tu bardzo mocną, mocno rozbudowaną doktrynę, że żyliśmy świadomie yy, przed jeszcze naszym wcieleniem, yy, jeszcze zanim zostaliśmy poczęci, no to właśnie czy tam opowiedzieliśmy się po stronie szatana, czy też nie, czy tam zostaliśmy potępieni, czy yy, urodziliśmy się tu później jako ludzie. I tu w kwestii zbawienia jest jeszcze kwestia typu, czy yy, byłeś mormonem, yy, czy ktoś ci tutaj tu głosił Ewangelię, czy, czy no, w cudzysłowie Ewangelię, prawda? Czy też nie, yy, jakie były twoje uczynki, czy przyjąłeś chrzest jako mormon, czy nie przyjąłeś tego chrztu, czy też ktoś przyjął chrzest za ciebie, bo praktykują chrzest za zmarłych, pod czym no inni chrześcijanie się absolutnie tutaj no, no nie podpiszą. Więc widzimy, że mają pewne wierzenia, które bardzo, bardzo mocno odbiegają od y, chrześcijan. Y, też w ogóle w pewnych sprawach są tacy bardzo fundamentalistyczni, jeśli chodzi o używki, to tak informuję, jeśli ktoś by z was gościłby Mormona, no to Yy, nie częstujcie ich herbatą, nie częstujcie ich kawą, bo oni to już traktują jako takie odżywki, używki, <laughs> przepraszam, używki pobudzające, czyli to tak już trochę takie narkotyki leciutkie, prawda? Yy, nie mówiąc już o alkoholu, czy yy, jakiejś tam marihuanie, amfetaminie, Mormonom nie wolno yy, po tego typu używki absolutnie sięgać. Oni też tam wierzą w różne poziomy nieba i to już od wielu różnych czynników zależy, czy tam się dostaniemy. Też co jest ciekawe, Mormoni mają powiedzmy tradycyjne małżeństwa, ale też mają świątynię. I tutaj też jest rozróżnienie między powiedzmy kościołem, takim budynkiem, gdzie się spotykają, ale też świątynią, w której mogą zawrzeć małżeństwo na wieczność. No jest to sprzeczne z Biblią, Słowem Bożym, ale też jest tego typu praktyka u Mormonów. Ja jedynie chyba kojarzę, że coś takiego podobnego występuje w katolickim kościele Mariawitów, nie mylić ze starokatolickim kościelem, kościołem Mariawitów, gdzie ksiądz i zakonnica sobie tam ślubują, że po śmierci będą małżeństwem. No a tutaj u Mormonów jest takie małżeństwo na wieki. Owszem, uznają tutaj małżeństwo zawarte na ziemi, również cywilne, ale też jest małżeństwo później po śmierci na wieki. Też w ogóle sama tutaj natura Boga jest zupełnie inna. Człowiek po śmierci może nawet awansować do, do rangi Boga i słuchajcie, no ta religia bardzo mocno odbiega od tego, w co wierzą chrześcijanie. I, i choć ma jakieś tam cechy chrześcijaństwa, choć historycznie wywodzi się z chrześcijaństwa, choć ich etyka może być podobna do etyki chrześcijańskiej, to jednak Mormoni chrześcijanami nie są. Jeśli uważacie, że to, co powiedziałem, jest wartościowe, możecie ten film przekazać dalej. Zachęcam do subskrybowania kanału, do dawania kciuków w górę i do pisania poniżej kulturalnych komentarzy. Możecie też wpłacić jakieś pieniądze, jeśli taka jest wasza wola. Zostańcie z Bogiem.